Mówi pani prezydentowa Anna Komorowska. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Bardzo dobrze.
Co pani Izo, jak pani myśli? A słuchała właśnie, bo tu bym chciała, żeby pani minister ocenzurowała, bo ja mam poczucie jakiegoś, że tutaj trzeba by coś dograć.
Dobrze, już cenzurujemy. Ja słuchałam, więc wydawało mi się, że wszystko dobrze, bo było i o tej...
Tak? Że jest w porządku, tak? No to dobrze, to jest. To wyrocznią będzie pani minister.
Tak, tak, tak. Tutaj bardzo ładnie o tym właśnie, że o tej atmosferze, tak? Każą powiedzieć, że pani minister kazała powiedzieć, że było bardzo dobrze.
Dobrze, no to jak pani minister nie ma zastrzeżeń, to w porządku, dobrze.
<laughs> Jak wygląda twój kalendarz?
No możemy coś spróbować, no.
Matka Boska Zielna, tylko by trzeba tutaj coś wymyślić takiego.
Jak coś się da zrobić, to mamy, proszę.
Czy mam twoją akceptację?
Tak, ale jak coś wymyślicie takiego, to dobrze,
To wymyślimy, przedstawimy pomysł i wtedy tego 15 sierpnia.
dobrze, to z panią Izą.
Przyjemność jak zwykle po mojej stronie.
Dobrze.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.